O, widzicie, takie tereny zielone, moi drodzy, są dosyć cenne. Z tego względu, że, moi drodzy, taki teren, tak, jest każdy taki liść, który tutaj się znajduje, jest źródłem tego życiodajnego tlenu. <coughs> Źródłem tego życiodajnego tlenu, którym oddycham. I każda taka roślina ma duży wpływ na klimat. I niestety, moi drodzy, tak to jest, że jeżeli ludzie będą budować wszędzie budynki, gdzie popadnie, to nie będzie roślin, które by wytwarzały ten drogocenny, życiodajny tlen, który jest nam de facto potrzebny.